Cześć, ja jestem Tomes, a dzisiaj przygotowałem dla Was niezwykłą podróż do świata robotów, które potrafią zmieniać się w pojazdy i inne formy. Dzisiejszy odcinek jest specjalny i w tym odcinku zgłębimy najlepsze seriale i filmy o Transformersach. Od momentu swojego debiutu w latach osiemdziesiątych Transformers przyciągają miliony widzów na całym świecie, wciągając ich w epickie bitwy pomiędzy dobrem a złem. To niesamowite uniwersum zaskakuje nas spektakularnymi transformacjami, niezwykłą akcją i emocjonalnymi historiami. W tym momencie chciałem prosić Cię o zostawienie łapeczki w górę i subika, jeśli jesteś osobą nową, a my już bez przedłużania zaczynajmy. Transformers Generacja Pierwsza to klasyczny serial animowany z lat osiemdziesiątych, który wprowadził widzów w fascynujący świat robotów Transformers. Fabuła skupia się na dwóch rywalizujących frakcjach Transformerów, Autobotach i Decepticonach, walczących o władzę nad planetą Cybertron. Obie drużyny zostały zesłane na Ziemię i tam kontynuują swoją walkę, próbując zdobyć tajemnicze źródło energii. Seria pokazuje emocjonujące bitwy, przyjaźnie i konflikty między Transformerami, a także ich interakcje z ludźmi. Głównymi postaciami są przywódca Autobotów Optimus Prime, lider Decepticonów Megatron. Serial wyróżnia się charakterystycznym stylem animacji i ikonicznymi transformacjami robotów na pojazdy. Transformers Generacja Pierwsza odniosły ogromny sukces i stał się kultowym serialem. Kolejny serial to Transformers Animated. Transformers Animated to serial animowany, który przedstawia nową interpretację przygód Transformerów. Akcja toczy się w futurystycznym mieście Detroit, gdzie Autoboty i Decepticony toczą ze sobą walkę. Głównymi postaciami są młodzi Autoboty Optimus Prime, Bumblebee, Ratchet, Bulkhead i Prowl, którzy pod przywództwem Optimusa muszą chronić Ziemię przed inwazją Decepticonów. Fabuła skupia się na ich przygodach, w których stawiają czoło nie tylko Decepticonom, ale także tajemniczym istotom zwanym jako nadprzyrodzone istoty. Serial eksploruje zarówno bitwy robotów, jak i relacje między postaciami, ukazując ich wzajemne więzi i ewolucję charakteru. Transformers Animated wyróżnia się charakterystycznym stylem animacji oraz humorystycznym tonem, który przyciąga zarówno młodszych, jak i starszych widzów. Seria zdobyła popularność dzięki ciekawej fabule, dynamicznym scenom akcji i nowym interpretacjom znanych postaci Transformerów. Transformers Prime to zaskakująco mroczna i wciągająca seria animowana, która przenosi nas w świat nieustannej walki między Autobotami a Decepticonami. W tym epickim serialu osadzonym na Ziemi odkrywamy nowe tajemnice, rozwiązujemy zagadki i zgłębiamy się w emocjonujące przygody naszych ulubionych Transformerów. Akcja rozgrywa się na Ziemi, gdzie Autoboty dowodzone przez Optimusa Prime'a starają się chronić planetę przed Decepticonami, którzy pragną zdobyć potężne artefakty i kontrolować świat. Serial skupia się na głębszych relacjach między postaciami, jak również na wewnętrznych konfliktach, które towarzyszą im w trakcie walk. Głównymi bohaterami są Optimus Prime, Bumblebee, Arcee Bulkhead i Ratchet, którzy muszą zmierzyć się nie tylko z Decepticonami, ale także z tajemniczą istotą zwaną Unicron. Transformers Prime wyróżnia się wysokiej jakości animacją, spektakularnymi scenami akcji i głęboką fabułą, która eksploruje tematy takie jak lojalność, przyjaźń i odpowiedzialność. Serial zdobył uznanie zarówno wśród fanów Transformerów, jak i krytyków za swoje dojrzałe podejście do opowieści o robotach zmieniających się w pojazdy. Jeśli chodzi o seriale, to w tym odcinku to tyle, a teraz przejdziemy do filmów. Transformers to film akcji z dwa tysiące siódmego roku, który wprowadza widzów w niezwykły świat robotów Transformers. Reżyserem filmu jest Michael Bay. Fabuła skupia się na przygodach młodego licealisty, Sama Witwickiego, który odkrywa, że jego nowo zakupiony samochód to rzeczywiście Autobot o imieniu Bumblebee. Sam wraz z Bumblebee i grupą Autobotów musi stawić czoło Decepticonom, którzy pragną zdobyć potężne źródło energii ukryte na Ziemi. Film oferuje spektakularne efekty specjalne, w tym epickie bitwy między robotami, które wzbudzają zachwyt. Transformers wyróżnia się również dynamiczną akcją, dowcipnym humorem i napięciem, które utrzymuje się przez całą fabułę. Film odniósł ogromny sukces komercyjny i stał się początkiem serii filmowej opartej na postaciach Transformerów i kontynuowany w przyszłych latach. Bumblebee to film z dwa tysiące osiemnastego roku, który stanowi spin-off dla serii Transformers. Reżyserem filmu jest Travis Knight. Fabuła filmu osadzona jest w latach osiemdziesiątych i skupia się na przygodach Bumblebee, jednego z ikonicznych Autobotów. Bumblebee w tym filmie przyjmuje postać żółtego Volkswagena Garbusa. Bumblebee zostaje odkryty przez nastolatkę o imieniu Charlie Watson, która staje się jego przyjacielem i wspólnie z nim walczy przeciwko Decepticonom. Film oferuje zarówno spektakularne sceny akcji, jak i wzruszającą historię o więziach między człowiekiem a robotem. Bumblebee wyróżnia się również nostalgiczną atmosferą lat osiemdziesiątych, doskonałą rekonstrukcją tamtej epoki oraz charakterystycznym stylem wizualnym. Film zdobył pochwały zarówno od fanów Transformerów, jak i od krytyków, którzy docenili jego odświeżające podejście i dobrze rozwinięte postacie. Na zakończenie tego odcinka przechodzimy do podsumowania różnych filmów i seriali o Transformerach. Widzieliśmy klasyczną serię Transformers Generacja Pierwsza, która wprowadziła nas w fascynujący świat walki między Autobotami a Decepticonami. Odkryliśmy też pełną akcji i emocji serię Transformers Animated, która przyniosła nowe interpretacje i humorystyczny ton. Nie zapomnieliśmy o mrocznej atmosferze Transformers Prime, która wciągnęła nas w epicką walkę między dwoma frakcjami. Omówiliśmy kontrowersyjny film Michaela Bay'a. W końcu wspomnieliśmy o filmie Bumblebee, który przyniósł nam zarówno spektakularne sceny akcji, jak i wzruszającą historię przyjaźni. Ostatecznie niezależnie od tego, który film czy serial nas najbardziej zafascynował, Transformers zawsze będą symbolem niesamowitej transformacji, siły i lojalności w walce o dobro. Czekajcie na kolejne odcinki, aby zagłębić się w jeszcze więcej przygód tych ikonicznych robotów. Nie zapomnijcie o subskrypcji i lajku i udostępnijcie ten odcinek, aby podzielić się swoją pasją o Transformersach z innymi fanami. Yo, boom zjazd!